W historii rynków kapitałowych mieliśmy do czynienia z bardzo dużą ilością baniek spekulacyjnych. Większość zapewne kojarzy manię tulipanową, kiedy to w siedemnastym wieku cebulki tulipanów drożały pod niebiosa. Dzisiaj powiemy sobie o wiele mniej znanej bańce spekulacyjnej, którą historycy nazwali mianem manii kanałowej. Wszystko zaczęło się na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, kiedy to Europa była świadkiem niezwykłego zjawiska, znanego później jako rewolucja przemysłowa. I była to również era intensywnego inwestowania w akcje spółek zajmujących się budową kanałów i dróg wodnych. To szaleństwo inwestycyjne przyniosło zarówno ogromne zyski, jak i spektakularne utraty majątków. Mania kanałowa była pochodną rozwoju technologicznego, który doprowadził do tego, że budowa kanałów była coraz bardziej opłacalna, a do tego wzrosło znaczenie spływu rzecznego. Nowa gospodarka przemysłowa potrzebowała bardzo dużej ilości węgla. Węgiel ten wydobywano w środku kraju i trzeba go było w jakiś sposób dostarczyć do fabryk. Lądem było znacznie drożej. Postanowiono więc skorzystać z tras wodnych. Budowa kanałów ruszyła pełną parą. Wraz z pojawieniem się masowej produkcji właściciele zaczęli gromadzić gigantyczny majątek i to właśnie ten majątek w ogóle umożliwił budowanie niesamowitej ilości kanałów. Kiedyś budowy kanałów mogły być finansowane tylko przez państwa i bogate rody arystokratyczne. Natomiast właśnie na początku dziewiętnastego wieku de facto to się zmieniło. Osoby prywatne już dysponowały wystarczającym kapitałem, żeby sfinansować takie projekty. Jeżeli chodzi o manię kanałową, to de facto momentem, który, którego potem historycy oceniają, że to właśnie to wydarzenie dało po, jej początek, to właśnie zaczęło się pod koniec, w okolicy połowy osiemnastego wieku, kiedy pierwsi kupcy z północy zbudowali za prywatne fundusze kanał łączący kilka mniejszych miast uprzemysłowionych. Budowa okazała się sukcesem, który skłonił księcia Bridgewater do zbudowania swojego kanału. Po powrocie do Anglii w tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym roku zdecydował się zbudować kanał ze swoich kopalni węgla w Worsley bezpośrednio do Manchesteru, omijając rzekę Irwell i wszystkie opłaty celne.
Kanał Bridgewater, znany również jako Kanał Duke'a, został zbudowany w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć, co czyni go jednym z pierwszych kanałów wodnych w całej Wielkiej Brytanii. Głównym inżynierem tego projektu był James Brindley, znany z wielu innowacyjnych rozwiązań w budowie kanałów. Jego całkowita długość wynosiła sześćdziesiąt pięć kilometrów. Książę zainwestował w budowę dużą sumę pieniędzy. Jego budowa kosztowała aż sto sześćdziesiąt osiem tysięcy funtów, co jest równowartością około trzydziestu milionów dzisiejszych funtów. Inwestycja jednak spłaciła się już w ciągu zaledwie kilku lat. Dzięki niższym kosztom transportu ceny węgla z dnia na dzień spadły o połowę. Kanał umożliwił przemieszczenie się dużych ilości węgla, co wpłynęło na rozwój przemysłu w regionie i wzrost gospodarczy Manchesteru. Dzięki swojemu sukcesowi stał się on wzorcem dla innych projektów kanałów na terenie Wielkiej Brytanii i innych krajów. Natomiast w Wielkiej Brytanii to zjawisko było największe. No i to właśnie ten sukces księcia dał początek manii kanałowej. Tutaj możemy zobaczyć wykres, na którym jest pokazane, pokazana wartość handlu kanałem Bridgewater w latach tysiąc osiemset sześć do tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden. Tak naprawdę wolumen jest stały, są pewnie, są pewne wahnięcia, ale już de facto od początku dziewiętnastego wieku był w pełni wykorzystywany. Po wielkim sukcesie komercyjnym kanału Bridgewater Anglików ogarnęła mania spekulacyjna. Ludzie myśleli, że na ich oczach właśnie zmienia się całkowicie rynek. Wzrost gospodarczy drastycznie przyspieszy, a na tym wszystkim olbrzymie pieniądze zarobią przedsiębiorstwa zajmujące się budową kanałów. W ciągu następnych dwudziestu lat powstała większość najważniejszych kanałów w Wielkiej Brytanii. Był zakładany przez kupców i bankierów, w szczególności jednak właściciele, właścicieli kopalni węgla, producenci tekstyliów i baronów garncarskich, którzy chcieli otworzyć nowe rynki dla swoich produktów. Kapitał prywatny zwykłych obywateli zaczął na masową skalę napływać na londyńską giełdę. Każdy chciał zarobić na nowej, wielkiej rewolucji technologicznej. Spółką, której akcje były handlowane w największym stopniu, był Grand, Grand Junction Canal. Od momentu debiutu giełdowego tej firmy notowania rosły już po trzysta procent. Co ciekawe, wówczas firma nie zaczęła nawet budować jeszcze swojego kanału. Nie uzyskała nawet potrzebnej zgody na taką budowę od parlamentu brytyjskiego.
Tutaj możemy zobaczyć, jak wyglądały w ogóle kanały budowane w dziewiętnastym wieku w Wielkiej Brytanii. Co prawda jeszcze wtedy zdjęć nie było, więc musimy opierać się na obrazach, ale z grubsza w ten sposób. Nie było ono szerokie, wystarczyło, że zmieści się barka z węglem. To w zupełności wystarczało. Wracając jednak do naszej bańki, to był to klasyczny przykład, no bo fundamentów jeszcze nie było, ponieważ budowa nawet kanału nie ruszyła. Mieliśmy tylko informację o tym, że kiedyś ona się rozpocznie. Nie, nie minęło trzy lata, jak cena akcji wróciła do poziomu z momentu I P O. Więc osoby, które zainwestowały i chwilowo były, wzbogaciły się o te trzysta procent, no to potem straciły prawie wszystko. Kurs spadł finalnie z czterystu siedemdziesięciu funtów za akcję do stu funtów. Podobnych przykładów jak historia z cenami Grand Junction Canal jest znacznie więcej. Historycy są całkowicie zgodni co do tego, że na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku wielu Anglików straciło oszczędności całego swojego życia. Nie doszacowali oni potęgi rozwoju kolei, która sprawiła, że kanały z wielkiej innowacji przestały być aż tak kuszące. Węgiel bowiem można było transportować koleją, co było i tak znacznie ta-, tańsze niż transport lądowy w klasycznym tego rozumieniu. Tak samo inne produkty. Więc historia uczy nas, że rewolucje technologiczne pojawiają się średnio raz na kilkadziesiąt lat. Dosłownie za każdym razem inwestorzy z całego świata są oczarowani nowymi możliwościami inwestycyjnymi. Jednak chociaż te rewolucje rzeczywiście odmieniają życie zwykłych ludzi na lepsze, to inwestorzy bardzo często nic z tego nie mają. Konkurencja powoduje bowiem, że tylko nieliczne spółki będą w stanie zarobić i dostosować się do nowych uwarunkowań giełdowych. A my jako inwestorzy musimy o tym doskonale pamiętać.